Witajcie, kochani. Dzisiejszy przekaz będzie troszeczkę inny niż zawsze, bo może wy dzisiaj jesteście smutni. Może dostaliście smutną wiadomość, może ktoś wam zrobił przykrość, może ostatnimi czasy i ciągle wam to siedzi w głowie. Dlatego chciałabym, kochani, przekazać wam pozytywną myśl. Macie do wyboru karty. Pierwszą, drugą, trzecią. Jeśli któraś z tych trzech nie będzie do was przemawiać, może ta dodatkowa, którą położyłam tutaj, będzie miała dla was przekaz. Robię ten film, ponieważ dostaję bardzo dziwne wiadomości typu, żeby nie ciuciać, nie zmiękczać, pieniążki, kochani, słoneczka, serduszka. Słuchajcie, to jest mój sposób bycia, to jest mój sposób życia, ja tak wyrażam. To, że ktoś mnie poprawia, to chyba ma problem sam ze sobą. Po drugie, wysyłam wam bransoletki pocztą. Na drugi dzień piszecie, przyszedł listonosz, nie ma mojej bransoletki, a ja zapłaciłam, wykrzykniki. Chciałabym być gołębiem <clears throat> i natychmiast dostarczyć ci ten produkt. No cóż, to są tylko ludzie, którzy muszą przejechać, ktoś tam musi posortować. Nie wiem, czy tego nie rozumiecie, czy po prostu jesteście z natury złośliwi. Mm. Bardzo mi przykro było <clears throat> i urodził się stąd ten pomysł, że jeśli jesteś smutna bądź smutny, ten film jest dla ciebie. I jeżeli macie też podobne osoby, takie jak ja, które non-stop was atakują, to radziłabym wam martwić się pięć do dziesięciu minut i zostawić to z tyłu głowy. Bo nie warto sobie psuć energii na kogoś takiego, tym bardziej, że te osoby używają słów, które nie rozumieją. I otwierając słownik wyrazów bliskoznacznych, ten wyraz co innego oznacza niż napisały te osoby. Jest to przykre, <clears throat> bo każdy się stara, wiecie, że, że każdy chce z miłością do drugiego człowieka, a widzę, że jest tutaj atak. I uprzejmie informuję, czy to panią Irenkę, Czy to inną panią, Kasię. Hmm. Kogo jeszcze? Nie będę teraz patrzeć na kartkę, bo mam wypisaną całą kartkę. Informuję Was, dziewczyny, że będziecie blokowane. Bo to jest yy, karty na miłość i my się zwracamy do siebie z miłością. A wy ciągle macie o coś pretensje, że jakieś bajki opowiadam, nie, pani Irenko? Po co oglądać ten kanał? Proszę iść gdzie indziej, nie wiem, do teatru sobie posłuchać. Nie bardzo rozumiem tych osób i chyba nigdy nie zrozumiem. Dlatego, kochani, jeśli wam ktoś też dopiekł, jest wam teraz smutno, to wybierzcie sobie kartę jeden, dwa lub trzy, bądź dodatkowy przekaz. Ja przechodzę do pierwszego odczytu. Kochani, nie martwcie się, takich ludzi trzeba pokonywać sercem, miłością albo zablokować, jak się nie da. <laughs> Pewność siebie, no właśnie. <clears throat> Te osoby w ogóle nie są pewne siebie, które nas atakują w ogóle. Kompletnie. Potrzeba odwagi, aby zaryzykować, a najlepszym sposobem na wzmocnienie pewności siebie jest zrobienie czegoś odważnego. Kogo obchodzi, co myślą inni ludzie? Każdy musi gdzieś zacząć. Nie bój się, że popełnisz błąd, przecież zawsze możesz go naprawić. Ale nigdy nie wiesz, ani się nie, nie rozwi- rozwiniesz, jeśli nie spróbujesz. A im więcej będziesz robił, tym większą pewność zyskasz i odniesiesz sukces. Kiedy zabłyśniesz, wszyscy będziemy zainspirowani, by robić to samo. Grupo pierwsza. Pewność siebie jest dla Was. Kochani, co dla grupy drugiej? Skarbie, bądź świadomy swoich finansów. Może martwicie się za bardzo, może macie w tyle głowy ciągle, czy wam starczy, czy wam nie starczy, może myślicie o przyszłości. A może żyjecie ponad stan, kochani? <clears throat> Może unikacie sprawdzania salda swojego konta, na przykład bankowego. Robicie zakupy, by uśmierzyć na przykład negatywne uczucia lub ból. A? A być może nadszedł czas, kochani, aby uporządkować swoje relacje z pieniędzmi. Odrzucić lęk i wstyd przed swoimi finansami. I już od dziś weźcie odpowiedzialność za swoją przyszłość. Wszelkie <clears throat> niemądre decyzje, które podjąłeś w przeszłości, są już za tobą. W razie potrzeby szukaj wskazówek i miej pełny obraz swojego finansowego dobrobytu. Pamiętaj, że zaoszczędzone pieniądze to pieniądze zarobione.
A co trójeczki dostały ode mnie? Kochani, zrewiduj swoje zobowiązania. Może kiedyś komuś coś obiecaliście, a w tej chwili praktycznie nie jest wam to potrzebne. Czy masz aż tak dużo na głowie, że masz niewielką swobodę ruchu? Określ, co jest naprawdę ważne i uprzejmie odrzuć resztę. Po drugiej stronie słowa nie istnieje wszechświat znaczących możliwości. W rzeczywistości każde nie tworzy miejsce na idealne tak. Twoja wolność jest bliżej niż myślisz. Jeżeli komuś ten przekaz nie odpowiada, nie trafił, to może ten, kochani, dodatkowy będzie dla Was, jeśli jesteście smutni, jeśli ktoś Wam dogryzł, może jest trudny czas. Przepiękna karta. Zaakceptuj siebie. Jejku, jakie te, te rysunki są piękne. Mimo że zawsze jest miejsce i czas na samodoskonalenie, dzisiaj skup się na tym, co już jest w tobie wspaniałe. Porzuć to, kim myślisz, że powinieneś być. I szaleńczo zakochaj się w tym, kim jesteś w tej chwili. Kiedy akceptujesz siebie dokładnie takim, jakim jesteś, przestawiasz się z życia ułudom <clears throat> lepszego na życie jutra i docenienie dnia dzisiejszego. Zaakceptuj siebie, ukochana. Myślę, że wiele z nas ma czasem problem zaakceptować siebie. Ja to znam. Kochani, dzisiaj Wam życzę przyjemnego dnia. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych niemiłych niespodzianek. Mam nadzieję, że nic Was niemiłego nie zasko- nie zaskoczy i, i wszystkich ludzi, których będziecie spotykać na swojej drodze, będą mieli otwarte serca, umysły, a przede wszystkim będą Was kochać za to, że jesteście. Ja też Was kocham za to, że ze mną jesteście. Wszystkiego pięknego, kochani, i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!